Się Agata Dziadur, chodzę do klasy czwartej ze szkoły w Będkowicach. Ksiądz Jan Twardowski, Sprawiedliwość. Gdyby każdy miał po 4 jabłka, gdyby wszyscy, każdy miał, gdyby wszyscy mieli, gdyby wszyscy byli silni jak konie, gdyby wszyscy byli jednakowo bezbronni w miłości, gdyby każdy miał to samo, nikt nikomu nie byłby potrzebny. Dziękuję Ci, że sprawiedliwość Twoja jest nierównością. To, co mam i to, czego nie mam. Nawet to, czego nie mam komu dać, zawsze jest komuś potrzebne. Jest noc, żeby był dzień. Ciemno, żeby świeciła gwiazda. Jest ostatnie spotkanie i rozłąka pierwsza. Modlimy się, bo inni się nie modlą. Wierzymy, bo inni nie wierzą. Umieramy za tych, co nie chcą umierać. Kochamy, bo innym serce wychudło. List przybliża, bo inny oddala. Nierówni potrzebują siebie. Im łatwiej jest zrozumieć, że każdy jest dla wszystkich i odczytywać całość.